Polsce, ale oby tylko nie utrudniała jazdy żużlowcom.
Poza bandę wychodził z kamerą, nachylając się przez nią operator telewizji Polsat. To przeszkadzało Sztylingera. Popatrzmy, dziewiąty wyścig dnia. Szymkowiak, Protasiewicz, Walasek i Cieślewicz. Został na starcie Piotr Protasiewicz, tak przynajmniej się wydawało, bardzo ciasno na wejściu w łuk pierwszego okrążenia. Upada Jarosław Szymkowiak, upada także Piotr Protasiewicz. Zdążył uciec przed padającymi na tor Jarosławem Szymkowiakiem i Piotrem Protasiewiczem. Grzegorz Walasek. Zderzyły się tam motocykle. Państwo mają okazję zobaczyć to na powtórce. Mocno tam poturbowany Piotr Protasiewicz. Najpierw uderzył w bandę, niezbyt, wydaje mi się, silnie, na całe szczęście, ale później na Piotrka poleciały motocykle Jarosława Szymkowiaka, jego własny. Wydaje mi się, że zupełnie nie na miejscu. Są teraz oklaski dla Jarosława Szymkowiaka i gwizdy skierowane pod adresem Piotra Protasiewicza. Piotr Protasiewicz leży na zielonogórskim torze. No miejmy nadzieję,